Za 3 minuty zbiórka, więc go na dół, a Oliwka w tym czasie już zdążyła dzisiaj jeszcze rano oczyścić szczoteczkę, a Amelka poskładała w kosteczkę swoją piżamkę.
Dzisiaj samodzielny trening na plaży, bo nie mogę nagrywać grupy, w związku z czym sobie nagrałem trochę mojego treningu, zobaczycie to. A przy okazji również nagrałem szum morza, żeby go nieraz sobie włączyć i powspominać miło, jak to szumiało. A teraz go, bo jestem ostatnią osobą, która wychodzi z plaży. Grupa pierwsza już poszła, bo około 20 po zaczęli wychodzić. Ja obliczyłem mój trening na pół godziny, więc mam jeszcze niecałe 4 minuty na dotarcie do ośrodka. A jak będzie minutę dłużej, to nie ma problemu. Także zapraszam na film relaksacyjny z szumem morza, z falami morza. Na szczęście wiatr dzisiaj specjalnie nie wieje, więc mam nadzieję, że udało mi się to nagrać.
Wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze bardzo motywują nas do działania i nagrywania kolejnych filmów, więc zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, a my będziemy na nie odpowiadać. I do zobaczenia w kolejnym filmie.